Witam Państwa, nazywam się Rafał Rutkowski, jestem aktorem obdarzonym niebanalnym poczuciem humoru. Właśnie dlatego Radio ZET poprosiło mnie o przygotowanie serii pogadanek pod tytułem Jak zostać królem dowcipu.
Trochę się tym zagadnieniem zajmuję. Pomyślałem, że warto przy pomocy takiego wspaniałego medium jak Radio ZET porozmawiać ze słuchaczami o poczuciu humoru. Czym ono się różni jedno od drugiego, jakie są rodzaje poczucia humoru, z czego się śmiejemy i tak dalej. Oczywiście wszystko w żartobliwy sposób.
Musimy się wreszcie nauczyć śmiać z czegoś innego niż z gejów, z Żydów i z Wąchocka.
Mam nadzieję, że ten cykl pokaże ludziom, jak szerokim zagadnieniem jest śmiech i poczucie humoru, bo my się często śmiejemy, nie wiedząc, dlaczego się śmiejemy, albo czasami wydaje nam się, że z czegoś nie wolno się śmiać, albo zastanawiamy się, czy to było śmieszne, albo nie.
Potem, jeżeli będziecie Państwo pracować nad swoim poczuciem humoru, osiągniecie taką sprawność, że nawet niewinne słowo kabanos nabierze w waszych ustach komicznego smaku. Będziecie wywoływać salwy śmiechu, używając tak... Nie, jeszcze raz, bo uderzyłem mikrofon.
Pierwszy odcinek jest takim odcinkiem wprowadzającym, gdzie mówię, co będziemy robić, jakiego typu żarty i tak dalej, i tak dalej. Zapowiadam, że czekam na listy, na maile, ponieważ listów jeszcze nie otrzymałem. Jeden taki list napisałem sam do siebie.
Drogi Rafale, wspomnienie dotyku twoich dłoni sprawia, że moje ciało przeszywa dreszcz. Twój Andrzej.
Mam nadzieję, że ten cykl pokaże ludziom, jak szerokim zagadnieniem jest śmiech i poczucie humoru, bo my się często śmiejemy, nie wiedząc, dlaczego się śmiejemy, albo czasami wydaje nam się, że z czegoś nie wolno się śmiać, albo zastanawiamy się, czy to było śmieszne, albo nie. Dlatego, że życie jest poważne, powinniśmy jak najwięcej żartować, bo to pozwala nam zachować po prostu zdrowie psychiczne.
Proszę Państwa, jak nic na tym łespadole podnosi na duchu. Płakać z rozpaczy, a płakać ze szczęścia to stany przy pewnym poziomie płaczu nieodróżnialne.